Cześć, z tej strony Tos ze stanu 185 i Sojuszu RAM. W tym wideo chciałbym zaprezentować Wam wszystkie miejsca oraz ich ulepszenia, dzięki którym będziecie mogli zwiększyć wielkość Waszego szturmu. W większości wypadków wielkość Waszego szturmu potrzebna jest tylko i wyłącznie Waszym liderom oraz ewentualnie graczom, którzy pomagają w podwójnych rajdach. Chciałbym przede wszystkim skupić się tutaj na udoskonaleniach, które pozwalają Wam permanentnie zwiększyć wielkość Waszego szturmu. Pierwszym takim miejscem jest stacja dowodzenia, którą obecnie możemy rozbudować do poziomu plazma 15, a po co pozwoli zwiększyć wielkość Waszego szturmu do 1,06 miliona. Jednak do rozbudowy stacji dowodzenia będziecie potrzebowali bardzo dużych ilości zarówno zwykłej plazmy, jak i z plazmy polimeryzowanej. Kolejnym miejscem, które pozwoli Wam zwiększyć pojemność Waszego szturmu, są ostatnie badania jednostek T12. Są one dostępne we wszystkich rodzajach Waszych jednostek, czyli w drabinkach piechoty, jeźdźców oraz łowców. Do ich udoskonalenia będziecie potrzebowali sporych ilości kryształowej esencji oraz kryształowych drzazg. Trzecim miejscem, które daje możliwość zwiększenia Waszego szturmu, są badania nad polimeryzacją plazmową i doprowadzenie odpowiednich badań do poziomu 30. Jest to naprawdę spore wyzwanie, gdyż kosztować Was to będzie naprawdę spore ilości plazmy polimeryzowanej. Czwartym miejscem jest rozbudowa Waszych bohaterów generacji siódmej w tak zwanym oddziale troli, czyli Grima, Magnusa oraz Cardiniego. Rozbudowa oddziału troli na maksymalny poziom zwiększy wielkość Waszego szturmu o kolejne 6000. Kolejnym miejscem są badania nad udoskonaleniem szturmu, gdzie w zakładce Awaryjny rozwój poprzez użycie kapsuł skarbów możecie w znaczący sposób zwiększyć pojemność Waszego rajdu. Pamiętajcie, by kapsuły te używać głównie podczas wydarzenia State vs State, gdzie możecie dzięki nim zdobyć naprawdę sporą liczbę punktów w tym wydarzeniu. Ostatnim miejscem na mojej liście jest poradnik dowodzenia oraz zakładka Wezwanie do broni. Na poziomie pierwszym tej zakładce będziecie mogli zwiększyć potencjał szturmowy waszego rajdu o 3,5 tysiąca oraz na wyższych poziomach o jeszcze większe wartości. Według mnie są to miejsca, dzięki którym permanentnie możecie zwiększyć pojemność waszego szturmu.
Natomiast podczas trwania wydarzenia Migo macie również możliwość zwiększenia pojemności waszego szturmu w projekcie badawczym poprzez aktywację zakładki Organizacja oddziałów, jak również rozbudowę budynku Centrum Wodne na wyższe poziomy i wylosowaniu odpowiedniego wzmocnienia. Jednak te dwie ostatnie opcje są możliwe tylko i wyłącznie podczas trwania wydarzenia Migo. Mam nadzieję, że to krótkie wideo pomoże wszystkim graczom, którzy są zainteresowani zwiększeniem pojemności swojego szturmu. A na dziś to już tyle. Dziękuję i do usłyszenia.